Witam, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić ten oto wynalazek, jakim jest ciągnik Sam na silniku Andorii 15-konnej. Taki w miarę nowy nabytek. Kupiony z przeznaczeniem do prac, no, bardziej takich ogrodniczych. Za praktycznie pieniądze złomowe razem z tą przyczepką. Ale o tej przyczepce to się nie będę rozwodzić, no bo klotka jak klotka. Każdy widzi, jako jest. Jedyna rzecz, jaką muszę zrobić, to dorobić tylnią burta, bo nie było. A więc idziemy na szybko do esioka, jak on to wygląda. No, tak jak wspomniał, jest zrobiony na silniku Andory 15-konnej. Przekładnia kierowniczo, no nie wiem, z czego jest. Skrzynia biegów Star 28. Tylny most też chyba Star 28, ale znaczy nie Star 28. Skrócony. To mi się w nim podoba. Jeszcze się mi podoba, że ma blokada tutaj, o. Czyli to jest już, że tak pozwolę sobie powiedzieć, bardziej poważny sprzęt. Podnośnik hydrauliczny też ma, ale nie na pompie i rozdzielaczu z silnika, ino ręczny. O, tu jest pompa, tu jest siłownik. I bardzo fajnie, bardzo sprawnie tym idzie. Już były testy polowe zrobione, że nim orał. I bardzo fajnie to wyszło. Jak się uda, to jeszcze wam wciepnę ten zdjęcia, jak żech nim orał. Odpalał bardzo fajnie, no. Jedynym praktycznie mankamentem, poza jakimiś takimi pierdołami typu kasacja luzów i tak dalej, no to brak hamulców. I tak to jeszcze, no wiadomo, przydałoby się domalować. Niedawno temu żech mu światła przerobił, żech mu dał je z boku, bo miał je tu w tych oto miejscach, ale mnie to bardzo wkurzało, nie podobał mi się z tymi. Na szybko żech mu je dał z boku i Mi sie wydaje, że walory estetyczne mu to poprawiło. Na koło to akurat niy patrzcie, bo ône sōm na razie tymczasowo założōne z Forda. Bo felgi przednie tyż to je, ô, to je kolejny tyż mankament, bo ta je jeszcze w miarę okej, ale ta poprzednio, co ôn mioł, to po prostu już była przerdzewiało i miała przerdzewiałe ranty. No jak już żech ostatnio nawet na nich chyciōł kapcia, no i że już postanowiōł, że jōm wymiynia i tyle. Silnik wiadomo, jakieś tam wycieki ma, ale to taki problem, to niy je problem. Pokażę wam teraz, jak to cudo poli. A poli ô dziwo bardzo fajnie, bo praktycznie mogę jedną ręką zakręcić fajnie. No, prawie się udało. Falstart. Jednak jedną ręką. Jednak to nie to. Także tak to cudo chodzi. Wiadomo, dźwiga tego kompresatora tyż by sie przydało wymienić, bo ktoś tu widać, że coś kombinowoł. Felgi ogólnie z przodka to by tak chcioł założyć z jakiegoś auta osobowego, najlepiej 15, żeby były. Bych chcioł 14, ale widzę, że to jest za mało felga trochę. I tak co wam tu jeszcze na szybko powiedzieć. No i siedzenie, ale siedzenie to też taki nie jest problem praktycznie, bo mogę albo z malucha założę, albo z czegoś innego, albo kupię gąbki do tego i też będzie fajnie. I tak co jeszcze? Tak na razie to nic, bo ino żech teraz chcioł nagrać taki szybki odcinek z prezentacji tego wynalazku. I tyle. Nic, to mam nadzieję, że wam się będzie to podobać. I mam nadzieję, że do niedługiego następnego.